Witajcie. Chciałbym wszystkich bardzo serdecznie powitać i pozdrowić w imieniu Wspólnoty Hesed, której jestem liderem, oraz w moim, szczególnie braci duchaków, Towarzystwo Ducha Świętego, którzy poprosili o parę słów w kontekście świadectwa życia z Duchem Świętym i w kontekście tego, kim On jest w moim życiu oraz w życiu wspólnoty też, w której jestem. Więc bracia, bardzo Wam dziękuję za zaproszenie do tego. Pozdrawiam też wszystkie inne wspólnoty, które biorą udział w tym dzieleniu podczas nowenny przygotowującej do przeżywania Wigilii Zesłania Ducha Świętego. Więc bardzo Wam za to dziękuję. Wykorzystajmy ten czas jak najlepiej, jak najbardziej w duchu, w nim i dajmy mu się poprowadzić do jeszcze pełniejszego życia w Bogu. To też nie jest przypadek, że akurat ten filmik nagrywam, kiedy jest wschód słońca. Jest dokładnie piąta dwadzieścia, więc to słońce już wschodzi jakiś czas. Ale to nie jest przypadek, ponieważ kiedy doświadczyłem Ducha Świętego w moim życiu, to było jak wschód słońca. <laughs> Ponieważ Duch Święty zaczął rozjaśniać, jak słońce rozjaśnia teraz ziemię, rozjaśniać przestrzenie wiary. Zaczął pokazywać, zaczął naświetlać to, kim jest Bóg, to, kim jest Ojciec, jaka jest miłość Ojca do mnie, co zrobił dla mnie Jezus, abym ja miał życie. I zaczął prowadzić mnie do głębszej relacji z Nim. Zaczął być y, nauczycielem, y, który zaczął przypominać, zaczął objaśniać, którego moc zaczęła się objawiać też w moim życiu oraz Jego miłość, która zaczęła mnie przemieniać, a co za tym poszło, e, zaczęła też przemieniać e, świat wokół mnie. Więc Duch Święty w moim życiu jest jak, e, jak wschodzące słońce. Jest On tym, który rozświetla, który daje światło i który całkowicie jest w stanie przemienić życie. To jest niesamowite obserwować ten proces, kiedy z, z nocy przechodzimy w dzień. I jeżeli patrzymy na świat w nocy, on wygląda zupełnie inaczej jak ten, który jest rozświetlony przez słońce. I to wniósł Duch Święty do mojego życia. I wnosi cały czas, i wnosi cały czas. I mam wrażenie, że im bardziej poznaję Boga, im bardziej poznaję y, to, kim On jest, y, tym więcej tak naprawdę mam do poznania. <laughs> I że to słońce tak naprawdę ciągle wschodzi, ale nie widać zachodu. <laughs> Duch Święty jest tym, który, który też naprawdę uczy mnie, że, że niemożliwe nie istnieje. I Dzieje Apostolskie zwłaszcza są taką bardzo wyjątkową księgą, bardzo wyjątkowym opisem działania Ducha Świętego, ponieważ to jest ten czas, kiedy apostołowie czekali w wieczerniku, aż przyjdzie Duch Święty, modlili się o to, tak jak im polecił Jezus, aby oczekiwali obietnicy Ojca. On wstępuje i rzeczywistość, w której oni się poruszali, całkowicie się zmienia. Przedtem z rozproszonych, płochliwych, też niewiernych ludzi zmieniają się w tych, którzy nie skupiają się już na samych sobie. Nie skupiają się na samych sobie, ale przez doświadczenie spotkania z osobą Ducha Świętego zaczynają skupiać się na Bogu, na tym, co robi Bóg, na tym, co chce robić. I wychodzą, aby zanieść dobrą nowinę o Nim światu. I dosłownie od tamtej pory potrząsnęli światem. Duch Święty potrząsnął światem. I chciałbym wam powiedzieć dobrą nowinę, <laughs> że to się nie zmieniło. Że od dwóch tysięcy lat plan Boga jest w pewien sposób taki sam, abyśmy otrzymali tą obietnicę Ojca, czyli dar osoby Ducha Świętego, abyśmy z Nim współpracowali, aby zanieść dobrą nowinę o zbawieniu, o Bogu, który kocha człowieka, który chce z nim spędzić wieczność całemu światu i aby nim potrząsnąć. Aby nim potrząsnąć. I ten sam Duch Święty, którego posłał Jezus dwa tysiące lat temu, go też otrzymaliśmy w chrzcie. Jezus go posyła cały czas również dzisiaj, w taki sam sposób. I to jest niesamowita rzeczywistość. To jest coś, co napełnia moje serce, moje życie pasją yy, codziennie. <laughs> Day after day. <laughs> Yy, I wiecie, tak samo jak Duch Święty chciał prowadzić apostołów, chciał, yy, aby oni się poruszali, aby głosili Ewangelię, yy, tak samo również działa dzisiaj. Tak samo również działa dzisiaj. I powiem więcej, tak samo potrzebujemy Ducha Świętego, również dzisiaj, jak i dwa tysiące lat temu. Ponieważ bez Niego nasze życie chrześcijańskie, nasza ewangelizacja, nasza misja, nasze zaangażowanie w Kościele stają się jałowe, stają się bez życia. A to, czego świat dzisiaj potrzebuje, to jest nowe życie, które daje Bóg, które daje Chrystus. I mógłbym z wami się dzielić teraz wieloma historiami, bardzo konkretnymi działania, objawiania się Ducha Świętego w moim życiu.
Przede wszystkim to widzę w tym, jak On też zmienia mnie, zmienia moje serce. Jest to coś bardzo pięknego. Ale też w dziejach apostolskich widzimy bardzo wiele historii, gdzie Duch Święty bardzo konkretnie prowadził apostołów. Była historia z diakonem Filipem, któremu Duch Święty powiedział, aby wyszedł z miasta i zatrzymał się przy, przy pewnym człowieku, który akurat jechał dokądś i akurat czytał Izajasza. I po rozmowie z Filipem ten człowiek, poganin, nawrócił się i, i wziął chrzest. Były też inne historie, kiedy apostołowie chcieli udać się na przykład do Azji, a Duch Święty im powiedział bardzo jasno i konkretnie: teraz nie macie tam iść, mam dla was inny kierunek. I chciałbym was, wam powiedzieć, że dzisiaj również Duch Święty chce tak samo prowadzić, chce tak samo dawać światło oraz konkretne rzeczy, aby Ewangelia mogła być skutecznie głoszona, aby Bóg mógł dotknąć swoją miłością ludzi, na których Mu zależy. I chciałbym się podzielić z wami taką jedną historią, która wydarzyła się mm, już jakiś czas temu, chyba półtora roku temu, gdzie po jednym ze spotkań ze współ- naszej wspólnoty pojechałem z moim przyjacielem do centrum Gdyni. Była może już dwudziesta trzecia, coś takiego, więc mm, w, tak naprawdę w mieście ludzi nie było. Przynajmniej nie widzieliśmy ich na ulicach, ale mieliśmy takie bardzo głębokie pragnienie i zaczęliśmy się modlić. Duchu Święty, chcemy dać Ci ten czas. Chcemy dać Ci nasze ręce, nasze nogi, nasze usta, abyś czynił w tym czasie, co Ty chcesz. Może są jakieś osoby, do których chcesz, abyśmy poszli teraz. I zaczęliśmy się tak właśnie modlić oraz zaczęliśmy bardzo konkretnie słuchać tego głosu Ducha Świętego, który jest w nas, jest w naszym sercu, tego cichego głosu. Więc zaczęliśmy się modlić i najpierw spytaliśmy Duchu Święty, czy jest jakieś konkretne miejsce, w które chcesz nas posłać. I w tym momencie przyszedł nam obraz bardzo konkretnej ulicy w centrum Gdyni i bardzo konkretnego miejsca. I zaczęliśmy się modlić dalej. Duchu Święty, czy może masz jakieś wskazówki, za którym chce, za którymi chcesz, żebyśmy poszli? Pokaż nam proszę konkretne osoby, jakieś może ich problemy, rzeczy, które chcesz dotknąć, chcesz przemienić w ich życiu. No i zaczęliśmy nasłuchiwać tego głosu. No i zapisywać na kartce. Zaczęliśmy słuchać i zaczęły przychodzić nam właśnie różne takie wrażenia, różne, różne myśli. I, i zapisywaliśmy je. I były to na przykład takie myśli jak ym, kobieta, kamienie, papierosy. Był tam też plecak, były problemy z mamą i niezrozumienie też w tym kontekście.
I podczas tej modlitwy mojego kolegę bardzo zaczęła boleć też głowa. Więc też to odczytaliśmy jako taki znak, że może Duchu Święty będziesz chciał coś robić z, z bólami głowy. Może będziesz chciał uzdrawiać w tym czasie. Więc taki, tacy trochę podekscytowani, ale z drugiej strony tacy też yy, przelęknięci, bo nie wiedzieliśmy tak naprawdę, czy to jest... Yy, nie byliśmy przekonani na sto procent, ale chcieliśmy pójść za tymi natchnieniami, natchnieniami Ducha. I pojechaliśmy w tamto miejsce, zaparkowaliśmy i zobaczyliśmy, że w dokładnie, dokładnie w tamtym miejscu siedziały dwie kobiety. Czyli jedno słowo już się zgadzało w kontekście tego. Było, były kamienie, siedziały na kamiennym miejscu, paliły papierosy. Wcześniej przyszły, przyszedł nam też e, papierosy. Jedna z nich miała duży plecak, tego mogłem nie powiedzieć, ale też przyszło nam właśnie plecak. I zobaczyliśmy to i nie wierzyliśmy własnym oczom w pewnym sensie. Ale Duch Święty pokazał wcześniej nam dokładnie tą sytuację i dokładnie te dziewczyny, do których mieliśmy pójść. Siedziały na kamiennym miejscu i paliły papierosa, miały duży, charakterystyczny plecak. Więc po takim zmaganiu dziesięciominutowym, ponieważ było to dla nas też pewne nowe doświadczenie, podeszliśmy do nich i, i zaczęliśmy rozmawiać i, i dzielić się również tym, że, że jesteśmy katolikami, chcemy się z wami też podzielić tym, że Jezus żyje, że Go doświadczyliśmy. A one były takie, widać, że coś już też miały y, lekko wypite, to był piątkowy wieczór. I mówi, dobra chłopaki, spokojnie, my tutaj sobie mamy własny świat, nie chcemy za bardzo was słuchać. Ja tu byłam kiedyś na bierzmowaniu, nawet na pielgrzymce, a ja jestem ateistką, ale teraz nie mamy z Bogiem nic wspólnego. Ale po chwili pokazaliśmy im tą kartkę i powiedzieliśmy im, wiecie, wierzymy, że Bóg nam pokazał właśnie konkretnie to miejsce i konkretnie was. I, i wierzymy, że tak jak y, dobry pasterz, który idzie za tą jedną owcą, on dzisiaj chce do was przyjść. I one to zobaczyły, usłyszały to i coś, coś przerwało film, ale a, aż z wrażenia się przerwał. Kiedy one zobaczyły tą kartkę, to, to one nie wierzyły własnym uszom, własnym oczom. Ale jak to? Jak, jak wy to w ogóle usłyszeliście? Opowiedzcie nam o tym. I wtedy zaczęliśmy się dzielić Ewangelią. Zaczęliśmy się dzielić tym, co Duch Święty, co, co Bóg zrobił w naszym życiu, jak je przemienił. Zaczęliśmy im mówić dobrą nowinę o tym, kim jest Bóg, jak bardzo je kocha. I po dwugodzinnej rozmowie e, też ta jedna z dziewczyn podzieliła się z nami pewnym problemem z jej mamą i pewnym niezrozumieniem, które miała w sercu bardzo głęboko, co też nie pozwalało jej w pełni zaufać Bogu. Kiedy się podzieliła, też my się podzieliliśmy I po tym wszystkim ona sama powiedziała do nas: wiecie co, ja chcę się nawrócić. Chcę wrócić do Boga. Tu i teraz, w tym momencie życia, w jakim jestem. Co mam zrobić? I my tacy też niesamowicie poruszeni w naszych sercach pomodliliśmy się za nią. Poprowadziliśmy ją w modlitwie. Tamtego wieczoru, właściwie nocy, oddała swoje życie Jezusowi. Oddała swoje serce na nowo. Mimo to, że, że wcześniej skreśliła Boga, skreśliła Kościół, ale postanowiła, że odda życie Jezusowi. Pomodliliśmy się nad nią o Ducha Świętego. Doświadczyła bardzo, była bardzo poruszona, zaczęła też płakać. Doświadczyła miłości Boga. I to było takie doświadczenie właśnie, kiedy Jezus, dobry pasterz, przychodzi, ponieważ zależy mu na tej jednej owcy. Zależy mu na tej jednej owcy. I też po tym wszystkim się spytaliśmy, czy, czy któraś z was, dziewczyny, nie ma problemów z bólem głowy. Ona powiedziała, że tak, ja mam problemy z bólem głowy. Pomodliliśmy się też za nią i, i była bardzo, bardzo zbudowana. To było niesamowite doświadczenie. Doświadczenie tego, że Jezus, że Bóg jest żywy, że Duch Święty dzisiaj działa tak samo, jak działał w dziejach apostolskich. I że chce tak działać, aby objawiać, pokazywać miłość Boga, miłość Jezusa, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, który tak bardzo potrzebuje spotkania z Bogiem, potrzebuje Jego miłości i Jego dotyku. Więc Duch Święty jest ten sam i chce działać dzisiaj tak samo w nas i chce działać przez nas, aby Ewangelia, dobra nowina, mogła być zaniesiona naprawdę w Jego mocy, tak jak to Bóg zaplanował. I to jest, to jest bardzo niesamowite doświadczenie. Właśnie przygody, relacji z Duchem Świętym. I w naszej wspólnocie też zawsze na początku naszego spotkania, mamy to już w tradycji, w zwyczaju, modlimy się modlitwą, do której też zachęca nas Kościół. Mianowicie przyjdź, Duchu Święty. Zapraszamy Cię, Duchu Święty, abyś Ty zamieszkał tutaj podczas tego spotkania, abyś, abyś, żebyś Ty nas prowadził jeszcze bliżej w tej relacji z całą Trójcą Świętą, żebyś Ty pokazywał nam, co, co chcesz od dzisiejszego też spotkania, jak chcesz przemienić nasze serca. I bardzo doświadczamy na naszych spotkaniach też często takiej jedności, jedności w modlitwie, gdzie, gdzie Duch Święty nas łączy, abyśmy, abyśmy mogli wszyscy spoglądać na Jezusa, który jest w centrum.
I w Duchu Świętym razem jako wspólnota możemy wołać, że Jezus jest Panem. Możemy wołać Abba Ojcze i możemy wołać Panie Jezu, przyjdź, bo czekamy na Ciebie, czekamy na Twoje powtórne przyjście. Mógłbym opowiadać Wam wiele historii. To jest też niesamowite, jak Duch Święty z, z różnych ludzi tworzy jedność. Też jak pozwala nam się zanurzać głębiej w, w wspólne celebrowanie sakramentów, wspólną Eucharystię. Zawsze po komunii jest taki czas, też często przeżywamy taki czas ciszy, zanurzenia się w takiej obecności Bożej. I to jest też taki czas, który wypełnia niesamowicie, wypełnia Duch Święty. To, kiedy życie ludzi są przemieniane, ale też to, kiedy Bóg prowadzi całą wspólnotę w konkretnym kierunku, kiedy możemy za tym iść, kiedy widzimy konkretne owoce. To jest coś niesamowitego. To jest coś niesamowitego. Kiedy możemy razem, razem patrzeć na, na Jezusa. I też często mówimy o tym i modlimy się o to za tak naprawdę papieżem Janem dwudziestym trzecim, tym, który rozpoczął Sobór Watykański drugi, który przez ojca Raniero Cantalamessę został określony jako, jako Duch Święty. To, o czym ten sobór mówi i, i kto był też jego motorem, on mówi, że to był Duch Święty. I co jest ciekawe, Jan dwudziesty trzeci na początek, na rozpoczęcie Soboru Watykańskiego drugiego modlił się modlitwą: Panie, odnów swoje cuda, tak jak w dniu Pięćdziesiątnicy. I za Janem dwudziestym trzecim też tak się modlimy, też tego pragniemy, aby Duch Święty dzisiaj rozbudzał w nas swoje pragnienia, to, aby, to abyśmy dawali Mu działać i to, aby potrząsnął tym pokoleniem, aby kroczyło w miłości i mocy Ducha Świętego. Więc też teraz chciałbym taką przestrzeń zostawić, może na kilka świadectw, może krótkich, może troszeczkę dłuższych, właśnie ludzi z naszej wspólnoty, których też dotknął Duch Święty i których stale prowadzi.
Szczególnie doświadczam Ducha Świętego podczas modlitwy uwielbienia. Kiedy gram, śpiewam, skupiam się tylko na Bogu, tworzy się taka atmosfera nieba, w której porusza się Duch Święty. I nagle czuję, że ta pieśń jest zupełnie inna niż wszystkie, no bo jest modlitwą. I wierzę, że to Duch Święty nadaje tym słowom znaczenie i sens. Ta rzeczywistość mnie fascynuje, szczególnie w naszej wspólnocie, e, dlatego że kiedy uwielbiamy, to naprawdę Duch Święty przychodzi. Czujemy taką jedność. E, Jak modlimy się językami, to czasami mam wrażenie, że woła z nami całe niebo.
I to jest taka atmosfera, którą wypełnia Duch Święty. Ludzie doświadczają Bożej miłości i później, kiedy żegnamy się z nimi po spotkaniu, to, to czasami są takie osoby, które wychodzą zupełnie inne niż przyszły na spotkanie. Dlatego dobrze, Duchu Święty, że jesteś.
Myślę, że może to nie będzie strasznie spektakularne świadectwo, tak jak czasami można usłyszeć, ale każdy ma swoje. I ja ostatnio, zwłaszcza ostatnio, i dzieje się to często przez, przez pośrednictwo wspólnoty, odczuwam działanie Ducha Świętego przez to, że, że bardzo mocno poznaję siebie, poznaję to, jak, jak zostałem stworzony, bo już będzie ze dwa lata temu na, na jednym z uwielbień Pan Bóg powiedział mi takie coś, że swego czasu wiele, wiele osób wbiło mi mnóstwo szpil i, i zostałem takim jeżem. Nie? I, i on powiedział, że, że będzie wyciągał te, te szpile. I no właśnie, i pokazuje mi coraz bardziej, jak, jak mnie stworzył, jak, jak ja wyglądam naprawdę, bo gdzieś rok później powiedział mi na przykład, że, że ja dałem ci wrażliwość. I, i może jest to trochę nietypowe, może jest to trochę dziwne, ale, ale coś takiego mi pokazuje i, i ja w ten sposób doświadczam przez, przez większe poznanie siebie, przez spotkanie z tym, jak zostałem stworzony i, i przez to spotkanie też ze Stwórcą. Nie? Dzięki.
Zauważalną obecność Ducha Świętego odczułam wtedy, kiedy zapraszam mnie do czegoś niemożliwego. Takiego, że idź, idź, zaj, pomódl się za nią. Ale takie, że co, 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 co? No dobra, no idę, no jestem podjarany, trzęsę się cały, ponieważ jestem tak podjarany, tak. Zapraszam mnie do czegoś takiego. Idę i pytam, czy, no widzę, że bolą cię plecy, czy mogę się za ciebie pomodlić? Um, I ludzie odpowiadają czasem tak, czasem nie, o co ci chodzi. Ale jeżeli ta osoba z miłości do niej, z miłości tej, którą darzy nas Jezus i przez Ducha Świętego mogę skorzystać z tej mocy, żeby objawić miłość tej osobie, że mogę się za nią pomodlić, że mogę jej powiedzieć, jak bardzo kocha ją. Duch Święty dla mnie jest odwagą, jest obecnością tak namacalną, tak wpływającą w moje życie, że żadnych wyborów nie chcę podejmować bez Niego, bo jest tak dla mnie bliski, tak bliski, jak najlepszy przyjaciel. Osoba, z którą cały czas pytasz, ziomuś, powinienem to zrobić? A może masz inny pomysł? Tylko to jest przyjaciel, który, który jest całkowicie um, oddany tobie, który Całkowicie Cię kocha. I właśnie przez to, że Duch Święty w ten sposób dla mnie jest, odczuwam Jego obecność. Chwała Panu.
Duch Święty jest tym, który naprawdę realnie działa, który chce działać w twoim życiu, który chce cię zabierać głębiej i to w takie rejony, o których sobie nawet nie wyobrażasz, ale który też chce zabrać twoją wspólnotę głębiej, w takie rzeczy, o których może nawet sobie nie wyobrażałeś, a które Bóg zaplanował dla was. Więc w tym czasie y, połóżmy swoje życie, aby zapragnąć Go na nowo, aby zapragnąć obietnicy Ojca. Wiecie, też Słowo Boże mówi, że Bóg, Jego wierność jest jak wschodzące słońce. Ponieważ wschodzące słońce, ono jest zawsze, ono się pojawia co dnia. I tak samo jest z Bożą wiernością. Więc możemy być pewni, że to, co Bóg powiedział, to, co objawił nam w Słowie Bożym, to jest prawda. I On jest wierny swoim obietnicom, a obiecał, że pośle Ducha. Więc możemy być pewni, pewni tego, że, że Duch będzie przychodził cały czas i będzie odnawiał, przebudzał naszą relację z Bogiem, ale też będzie nas przebudzał, żeby wyjść. Będzie nas przebudzał do misji, do ewangelizacji, aby Jego dobra nowina mogła być objawiona światu i aby On rzeczywiście poznał, że, że Jezus jest Panem i aby mógł w Duchu Świętym to wykrzyczeć, wypowiadać. Więc zapraszam Was, kochani, zjednoczmy się w tym czasie razem i wołajmy wspólnie: przyjdź, Duchu Święty. Amen.